Witam, kochani. Dzisiaj jest 25 dzień kwietnia 2023. Wiosna przyszła i są świadkowie Jehowy. Dzień dobry. To nie było do mnie, ale miejmy nadzieję, bo jest wiara, nadzieja i miłość, i w miłości i w prawdzie dla Chrystusa będzie połączenie w Jego prawdzie naszych umysłów i serc, bo świadkowie Jehowy, Iskra Prawdy Chrystusa z Polski, wszystko ma swój czas, nic nie można przyspieszyć. Dla tych świadków, którzy się wybudzili, bo wszyscy zasnęli, Mateusz 25 rozdział, 5, 6 werset. I to jest wybudzenie dla mądrych dziewic, które mają oliwę, czyli mądrość Chrystusa. Łukasza 21, 15 do 28. Także król króluje, to nie jest Jehowa, to jest Chrystus. Prawowitym królem Łukasza, pierwszy rozdział 33. Jego królestwo jest wieczne, a królestwo Jehowy z Ameryki będzie im zabrane, bo nie spełniają w miłości Chrystusa, nie są posłani przez Chrystusa jak apostołowie, bo apostoł Paweł Szaweł prześladował nie świadków Jehowy, tylko świadków Chrystusa, apostołów. Także można było podmienić, tak samo Kolosan 3:13, że Jehowa im wybaczył, a w Biblii Warszawskiej jest napisane, że Chrystus wybaczył. Czyli z Chrystusa zrobili Jehowę w przekładzie Nowego Świata. A to Chrystus ma wszystko zostało mu dane od swego ojca, naszego dziadka, bo jego ojciec przeklął Adama, Ewę, dał zbawienie w Synu i jego słuchajcie, Mateusz 17:5, trzy razy taki głos był słyszany w pierwszym wieku. Także Chrystus jako Syn Boży 2000 lat temu przyszedł do swoich, do swojej własności, ale go nie przyjęli. Dzisiaj Chrystus posyła swoich uczniów, bo jest jeden nauczyciel, Mateusz 23:8. Chrystus, jeden nauczyciel Chrystus, a my wszyscy jesteśmy braćmi, siostrami. Kolosan 1:2 w Chrystusie. Nie w Świadkach Jehowy, nie w Adwentystach, nie w Baptystach, nie w Wolnych Chrześcijanach, nie i tak dalej, i tak dalej. Chrystus nie założył żadnej religii faryzeuszy, saduceuszy, Świadków Jehowy, Adwentystów, Baptystów, Wolnych Chrześcijan, tylko założył oblubienicę. Jana 3:29, oblubienica to ta, co nad każdym mężczyzną. 1 Koryntian 11 rozdział od 1 do 3 jest Chrystus. No i łączeni jesteśmy Duchem Prawdy, Jana 14, 17 do 20. Wtedy nie jesteśmy sierotami, bo Jehowa nie jest ojcem. Jest to firma właśnie tych Przebudźcie się i Strażnicy i książek.
Także Efezjan 5:14, przebudzą się świadkowie Jehowy. Dlaczego przebudzą? Bo się przebudziły wszystkie, się przebudzą wszystkie. Mateusz 25 rozdział, 5-6 werset. Bo wszystkie zasnęły, dały się zakłamać. Dlatego jak uznamy Chrystusa za króla, nauczyciela, że On jest światłością, dniem, prawdą i Jego czas, prawda, miłość i Jego uczniowie właśnie teraz przekazują Jego czystą prawdę, Efezjan 4, 20, 21. Jak prawda jest w Jezusie. Także zmiana tam już się krąży. Hadryś. Ania Hadryś. No to jeszcze raz pokazuję. Dla tych, co się wybudzili i chcą już iść, do kogo pójdziemy. Ewangelia Jana, 4 rozdział, 20-24. Prawdziwi czciciele idą za Chrystusem. Mateusz 18:20, gdzie dwóch zebranych albo trzech, tam w imię Chrystusa, prawdy i miłości naśladowania, czyli jest Chrystus z nami. Znamy Chrystusa, 2 Tesaloniczan, 1 rozdział, 8 werset, bo od poznania właśnie zależy. Tutaj zobaczcie, że wszystkie zasnęły te panny, ale tu w środku nocy wpisali, a jest o północy Biblia Warszawska przykładowo. Czyli północ była w 1998 roku. Północ. I zaczął Chrystus w nocy o północy, o 24 w nocy zaczyna się nowy dzień, 24 godziny, doba. Także Chrystus przychodzi i oddziela pszenicę od plew. Żyjemy w czasie oddzielenia pszenicy od plew. Próby wiary, objawienie 3:10. No i w każdych religiach Chrystus ma swoje owce, co zginęły z domu Izraela. Dlatego kochamy najbardziej świadków Jehowy na świecie i właśnie oni tu robią jako statyści, żeby prawda wyszła na jaw, bo Chrystus jest absolutną prawdą i w czasie prawdzie miłości każdemu się objawi w sumieniu. Wesele z prawdy Chrystusa, objawienie 19, 7 do 9. I baranek zwyciężył, dokonało się wszystko na Golgocie. Zniszczenie szatana, śmierci, osądzenie świata, zbawienie świata. 1 Tymoteusza 4,16. Ja zbawiam sam siebie i tych, co mnie słuchają, bo Chrystus już nikogo nie może zbawić, bo zbawił, zrobił to 2000 lat temu. Nie będzie co chwilę nas zbawiał. To my mamy prosić Chrystusa o prawdę i łaskę, o błogosławieństwo i w Jego prawdzie żyć co dnia, prawdzie Chrystusowej. Nie świadków Jehowy, nie religijnych czy innych tam ludzi, którzy oszukują. Mateusz 24 rozdział, Tu mamy 31 o aniołach wybranych. Ja mam posłać tych aniołów w duchu prawdy Chrystusa. 1000 osobom przekazać prawdę, którą Chrystus mi objawia. I wtedy z jednego 1000 to jest Izajasza 66, 60 rozdział 22 z jednego 1000, Izajasza 66, 8, że na Syjonie narodzi się naród w ciągu jednego dnia, czyli dzień jak rok, dzień jak 1000 lat, jak kto woli. Także objawienie 9:15 na godzinę, na dzień, na rok, na miesiąc. 4 aniołów jest przygotowane, ale czas musi się wypełnić, bo Chrystusa nie mogli wcześniej pojmać, dopóki czas się nie wypełnił. Czyli czas jest bardzo ważny. No i siostra przyszła przed czasem 3 minuty. Hadryś, Ania Hadryś. Pamięta mnie, w piśmie też pamięta, a ten nowy brat mnie nie pamięta. Jak ja tam byłem i za prawdę mnie wrzucili, Jana 16:2, Mateusz 23, 31. Mateusz 23, 1, że jestem uczniem Jezusa, nie Jehowy. I Łukasza 9, 60. Niech umarli grzebią umarłych, idźcie, głoście Królestwo Chrystusa Króla. O, siostra idzie, witaj.
Witam.
Witam.
Stoją i głoszą.
Także 7 minut, będę kończył.
Przekaz Słowa Bożego.
Także tu mamy o świadkach, że oni są tacy pewni, a pycha jest przed upadkiem. Mateusz 8 rozdział, 12 werset.
A pewni, że są jedyną prawdziwą religią.
Synowie Królestwa Jehowy zaś będą wyrzuceni do ciemności. Ciemność to jest zakłamanie, kłamstwo. Na zewnątrz tam będzie płacz, zgrzytanie zębów. Czyli to czeka świadków Jehowy. Ja to wiem, bo byłem tam 6 lat, zadawałem pytania i szukałem prawdy. Tam prawdy nie ma i dlatego mam tą prawdę od Chrystusa z Urszulką i chcemy im pomóc, żeby oni w ciemności nie mogli zginąć, bo Chrystus jest światłością, nadzieją dla nich. I wskrzeszamy ich właśnie tutaj. Mateusz 10:8. My wskrzeszamy, bo zielonoświątkowcy robią znaki cuda, żeby zwieść wybranych, a my wskrzeszamy. Jakby ktoś chciał posłuchać o Chrystusowej prawdzie, która daje życie, Jana 6:63, w duchu prawdy Jego, bo wiadomo, że kłamstwo to śmierć, a prawda Chrystusa wyzwala z kłamstwa śmierci diabła.
Także tu mamy teraz niebezpieczeństwo dla prawdziwych uczniów, że są fałszywe Chrystusy, 5. werset. I że oni robią te znaki, cuda, żeby zwieść wybranych, a nowonarodzenie to jest właśnie dla prawdy, dla Chrystusa. Hebrajczyków 12 rozdział, 22 do 29. My podeszliśmy do góry, która jest na Syjonie, ta góra, i do doskonałości do aniołów, jako pierwociny. Hebrajczyków 4 rozdział 4 do 13. Nigdzie nie można się schować, ale ja z Urszulką wprowadzamy Świadków Jehowy, poznacie prawdę, do raju na ziemi, który ma być. Bo my jesteśmy wybrani z Urszulką, a świadkowie są powołani przez Amerykę, tak samo jak ksiądz przez Watykan. Także Chrystus Król, ale w duchu i w prawdzie, nie Pan od podatków, Cezar obecnie. Błogosławimy w Chrystusie naszym Ojcu Emanuelu, Rzymian 8 rozdział.